Widzowie, dzisiaj zostawcie subka i lajka i napiszcie hashtag winda X X L. Ale nie, zapytajcie dlaczego. No dlaczego, dlaczego, dlaczego? Dlatego, bo dzisiaj wam powiem o filmiku, który został nakręcony szesnaście lat temu. E, nie nakręcony, tylko wrzucony na YouTube'a. I ja mam, ja mam taki pomysł, że opowiem wam o tym filmiku. E, tu, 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 tak na górze. Tutaj nie powiem, w którym to jest miejscu, bo potem będziecie. Chłopak otworzył drzwi, tak było, no otworzył drzwi, drzwi, drzwi i tak zrobił. I pojechała winda normalnie do góry. I normalnie, i normalnie tam była na górze. Ustalmy, że ja teraz pojechałem tam do góry i potem, i potem zjechałem. I zjechałem i ta winda się zacięła, ale mógł wyjść, dobra. E, jakby zapomniałem o subka, sub, zostawcie subka i lajka i pamiętajcie, żebyście, jak to się nazywa, żebyście subskrybowali. No i widzowie znaleźli ten czerwony przycisk ze dzwoneczkiem i łapkę w górę. Zostawcie łapkę w górę, subscribe. No i pamiętajcie, żebyście subskrybowali. No ja wam coś tam powiem, bo ten film był, ma chyba dużo wyświetleń, ale jest dużo filmów od, na ten temat, więc to już będzie koniec.